Jest z nami gość poranka, pan minister Michał Gramatyka, wiceminister
A jakże?
Dzień dobry.
cyfryzacji. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie ministrze, tak nietypowo zaczniemy
Dzień dobry Państwu w studiu i dzień dobry Państwu przed odbiornikami, przed aplikacjami.
mikrofonami.
Podobno najczęściej pobierana aplikacja.
dwieście tysięcy, dwieście tysięcy.
Z... Tak, coś słyszałem, tak.
Czy pan sobie wyobraża? Jeszcze słuchają nas bez aplikacji w różnych miejscach tu i ówdzie, ale w związku z tym
To prawdopodobnie dzięki moim obecnościom na antenie Państwa radia. To
O,
być na pewno.
nie chcę być jakoś specjalnie przesadnie
również, również pan,
A gdy,
skromny, ale tak mi się wydaje.
pa, pan jest współtwórcą, goście są zawsze współtwórcami mediów.
a gdyby pan jeszcze... A gdybyż pan jeszcze, panie ministrze, zagrał nam na gitarze w takim poranku, to w ogóle aplikacji pobrań byłoby znacznie więcej. Ja wyjątkowo dzisiaj pozwalam sobie mieć takie pytanie, no bo mam do urodziny, tak dlatego, czy pan zagrałby dla mnie, dziękuję, czy pan zagrałby dla mnie jakąś piosenkę z repertuaru na przykład Marka Grechuty?
osiemnaste.
Czy pan potrafi jako wirtuoz gitary i uczestnik śląskich jesieni gitarowych?
No, tam Śląska Jesień Gitarowa to bardziej organizacyjny mój udział odnotowała niż artystyczny, ale gram sobie rozrywkowo. Co mi do głowy przychodzi, to nie dokazuj miła, nie dokazuj. Czy to dobra piosenka?
Ciekawe dlaczego.
Grechuta?
<laughs> Są ładniejsze.
Tak.
Są, gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę na przykład, można by było tak, no ale, ale dobrze, przyjmuję, przyjmuję.
Ale, ale, ale przejdźmy do, do, przejdźmy do poważnych, poważnych spraw, bo wszystkich, panie ministrze, zajmuje aktywność pana posła Romana, posła i mecenasa Romana Giertycha, która wczoraj objawiła się tak.
Dziękuję.
Poprosimy ten, tę te, krótką wypowiedź.
Posłuchajmy.
Obwodowe komisje wyborcze zostały w sposób nielegalny, i to jest, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, przejęte w większości przez ludzi typu pana Olszańskiego, z jak, jakichś braci kamraci, y, którzy się zbierali w jakichś grupkach i nagle brat kamrat wystawiał kilkanaście tysięcy członków do obwodowej komisji wyborczej.
To mam Pan, pan poseł Giertych może mówić z pełną odpowiedzialnością, bo jak widzimy, odpowiedzialności za swoje czyny nie ponosi. Tutaj nawiązujemy do Polnordu.
Dobrze, a to o, ty, o tym za chwilę, pa, pa, panie ministrze, bo chcemy czy nie chcemy, ale obecna koalicja ma twarz Romana Giertycha, który, który ma
O nie, nie zgadzam się kompletnie z taką,
Ależ, ta, ależ tak.
nie,
z taką tezą.
A, a dlaczego się pan nie zgadza?
a,
<clears throat> No oczywiście, że nie. No Roman Giertych robi to, co robi Roman Giertych, a koalicja ma twarz swoich liderów. Polskie Stronnictwo Ludowe to pan premier Kosiniak-Kamysz, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, jak sama nazwa wskazuje, to Szymon Hołownia. Lewica zdaje się ma dwie twarze, bo ma, ma twarz Czarzastego i twarz Biedronia. Giertych to, co robi, robi na własny rachunek, no i może trochę na rachunek swoich kolegów z Koalicji Obywatelskiej.
ale pan wie, że politycznie i wizerunkowo to jest zupełnie inaczej, bo to wszystko idzie na, również na pana rachunek, to opowiadanie o bratach kamratach, którzy opanowali obwod, obwodowe komisje wyborcze, bo to wynikało z tego, że to jest trzecia siła polityczna w kraju, ci dwaj tam braci a kamraci.
No i tu też się nie zgadzam, dlatego że gdziekolwiek chodzę do mediów, to mówię, żeby stać mocno nogami na ziemi i szanować instytucje demokratyczne, które sami stworzyliśmy. System wyborczy w Polsce jest w taki sposób pomyślany, że daje bardzo szeroki udział czynnika społecznego w przeprowadzaniu wyborów, daje możliwość zasiadania w komisjach mężów i dam zaufania, daje możliwość w zasadzie stałej kontroli tego, co się dzieje w komisjach, a przypomnę tylko, że kiedy w poprzedniej kadencji dyskutowaliśmy zmiany w kodeksie wyborczym, to PiS miał pomysł, żeby liczenie głosów odbywało się pod nadzorem kamer. No i wówczas strona demokratyczna dość jednoznacznie przeciwko temu pomysłowi wystąpiła.
No bo RODO i tak dalej.
Mhm. No, no niemniej jednak y, ktoś pozwala panu posłowi, przecież on nie robi tego jako mecenas, nie robi tego jako autonomiczny poseł, tylko jest częścią rządu, więc ktoś musi na to wyrażać zgodę. Dlaczego tak się dzieje?
No rządu akurat nie, ale
No może w to wierzy po prostu, może ma takie przekonanie głębokie, może się czuje skrzywdzony. To, to trochę szkoda, dlatego że to jest w zasadzie temat zastępczy. Dzisiaj powinniśmy się zastanawiać, co się stało takiego, że demokratyczny kandydat przegrał, przegrał te wybory z panem prezydentem Karolem Nawrockim.
a, a pan prezydent Nawrocki nie był demokratycznym kandydatem.
Jaka była przyczyna tej porażki?
Ja protestuję przeciwko takiej retoryce.
Przepraszam, to pewne uproszczenie oczywiście. Chodzi o, chodzi o, o jakby określenie strony, z której ten kandydat pochodził.
No to ta jest demokratyczna, tamta nie.
Obaj byli, obaj byli jak najbardziej demokratyczni, natomiast zamiast zastanawiać się nad przyczynami porażki, próbować wyciągnąć wnioski, no i jakoś wykorzystać te dwa i pół roku, no to rozmawiamy o jakimś totalnie wirtualnym problemie manipulacji wyborczych.
Nie bez powodu rozmawiamy.
No do, do, dobrze, do, no właśnie, nie bez powodu, bo przecież za działaniami Romana Giertycha stoi minister sprawiedliwości Adam Bodnar, który wczoraj złożył wniosek o przeliczenie powtórne tysiąc osiemset, przepraszam, tysiąc pięćset, ale pewnie do wieczora dzisiaj będzie tysiąc osiemset komisji wyborczej.
No.
No i sam kierownik, jak mówią, <laughs> mówi się w gwarze politycznej, czyli prezes Rady Ministrów Donald Tusk autoryzuje to, co robi Roman Giertych.
Akurat działaniom pana ministra Bodnara się nie dziwię. Pan minister Bodnar oprócz tego, że jest ministrem sprawiedliwości, jest również prokuratorem generalnym. Jako prokurator generalny ma obowiązek ścigania przestępstw, czy wyjaśniania, czy takie przestępstwa mogły zostać popełnione. No a fałszowanie wyborów, czy działanie przeciwko, zmierzające do zakłócenia przebiegu wyborów jest przestępstwem określonym, o ile dobrze pamiętam, w artykule dwieście czterdziestym piątym kodeksu karnego, więc jeżeli prokuratura widzi rzeczywiście takie przesłanki, żeby wszczynać postępowania, to niech takie postępowania wszczyna. Ja jestem przekonany, że te postępowania będzie musiała potem umorzyć, dlatego że no, ten proces jest tak pomyślany, Że przede wszystkim jest prowadzony przez niezależny organ, jakim jest Państwowa Komisja Wyborcza. Warto wspomnieć, że w Państwowej Komisji Wyborczej większość składu została wyłoniona już po przejęciu władzy przez koalicję piętnastego października. Warto wspomnieć, że nigdy nie kwestionowaliśmy w Polsce ważności wyborów, no może z wyjątkiem dwa tysiące czternastego roku, gdzie na podobną chorobę, na którą dzisiaj cierpi Roman Giertych, zapadł wówczas Jarosław Kaczyński i też głosił.
No, tylko wtedy było osiemnaście, osiemnaście procent nieważnych głosów, a wyniki tamtych wyborów z dwa tysiące czternastego roku do dzisiaj nie zostały ogłoszone, panie ministrze. To jest zasadnicza różnica.
Nie zgadzam się. Państwowa Komisja Wyborcza ogłosiła wyniki tamtych wyborów.
Tak?
Sąd Najwyższy nie zaprzeczył ważności.
Ale szczegółowych wyników, nie, szczegółowych wyników e, konkretnych e, obwodowych komisji nie ma do dzisiaj.
Ja wtedy zostałem radnym województwa śląskiego, wie pan, także ja, ja jestem przekonany, że byłem legalnie wybranym radnym i Państwowa Komisja Wyborcza, nawet mam zaświadczenie z P K W, że zostałem wybrany radnym. To jest taka sama narracja, jaką stosują dzisiaj przedstawiciele koalicji rządzącej, mówiąc, czy tam dziennikarze niektórzy, mówiąc, że P K W nie wie, kto wygrał wybory prezydenckie. Oczywiście, że wie. Przecież zaświadczenie o wyborze zostało wręczone prezydentowi elektowi. Przecież uczestniczyli w tej uroczystości przedstawiciele rządzącej koalicji. Naprawdę stójmy mocno nogami na ziemi i miejmy zaufanie do instytucji demokratycznych, które sami powołaliśmy.
No dobrze, czy, czy możemy mieć zaufanie do e, marszałka Sejmu, szefa pańskiego e, ugrupowania, pana ministra, e, że e, no, tym procedurom konstytucyjnym stanie się zadość, że marszałek, tak jak powiedział zresztą, tak jak pan marszałek zadeklarował, e, zwoła Zgromadzenie Narodowe, odbierzemy, znaczy my, my społeczeństwo, państwo jako parlamentarzyści, przysięgę od, no, od prezydenta elekta i no, nie stanie się coś, czego w najgorszych snach byśmy sobie nie życzyli.
Oczywiście, że możemy mieć zaufanie. Hołownia jest państwowcem, czuje odpowiedzialność za zapewnienie ciągłości na stanowisku prezydenta i w próba jak gdyby montowania wokół Hołowni takiej atmosfery, że teraz będzie coś opóźniał, ogłaszał jakąś przerwę, kwestionował wynik wyborów, to, to jest totalnie nieodpowiedzialne. Szymon Hołownia jest państwowcem, jest człowiekiem odpowiedzialnym za Polskę, a w interesie Polski jest to, żebyśmy nie podważali demokratycznych wyborów. My się możemy zastanawiać, co takiego się stało, że nasz kandydat przegrał, ale to, że nie lubimy kandydata, który wygrał, nie powinno być powodem do kwestionowania ważności wyborów.
Tak, to bardzo słuszne, to bardzo słuszne. To bardzo słuszne, zostawmy to ważne zdanie, wybrzmiało teraz, ale skoro odcina się pan od działań kolegi koalicyjnego, pana Giertycha, to przejdźmy teraz do tego, na jakim etapie jest koalicja. Czy to jest jeszcze szacunek, czy być może już tylko walka o przetrwanie? Bo nawiązuję do tego rankingu.
A może jeszcze miłość romantyczna, bo tutaj...
No może jeszcze miłość, mamy taki ciekawy właśnie raport zrobiony o relacjach w Polsce. osiemdziesiąt trzy procent Polaków wierzy w miłość na całe życie i trochę próbujemy przyłożyć ten schemat do państwa emocji i do państwa działań w koalicji. To jaki to etap?
Jesteśmy w dużo lepszym stanie, w dużo lepszym stanie niż Zjednoczona Prawica była przez całe dwie kadencje swoich rządów. Tam nie wiem, czy państwo pamiętają, ale zdarzało się na przykład, że Solidarna Polska, dziś Suwerenna Polska, głosowała przeciwko własnemu rządowi w sprawie na przykład Funduszu Odbudowy. Rząd musiał tych głosów szukać gdzieś indziej. Tam na porządku dziennym były takie waśnie, wyrzucanie kogoś z rządu, rekonstrukcję rządu, wyrzucanie tego ministra, tamtego ministra. Jak się Kaczyński z Gowinem rozstawał, to przecież Gowin rezygnację składał, potem wracał do tego rządu, potem w końcu ostatecznie z niego wychodził.
Ale przejdźmy do waszego, przejdźmy do teraźniejszości. Wiemy, dziękujemy za to przypomnienie historyczne.
Także my jesteśmy naprawdę w świetnych relacjach.
Tak.
To oczywiście jest partnerstwo, jak każde partnerstwo ma swoje blaski, cienie, ma swoje lepsze chwile i gorsze, ale wystarczyło wczoraj obserwować posiedzenie Sejmu, widzieć, co na przykład robił pan premier Kosiniak-Kamysz, w jaki sposób kontrował wypowiedzi polityczek i polityków Prawa i Sprawiedliwości, żeby wiedzieć, że koalicja ma się dobrze.
A dymisja, dy, dymisja pani ministry, jak się o pani minister określa, Joanny Muchy, to jest, rozumiem, objaw tego, że koalicja ma się dobrze, bo umówmy się, te powody podane, to, to, jest, to są raczej preteksty.
No a jakie decyzje
No, po prostu pani minister Joanna Mucha nie chciała być w tym rządzie. Czy to jest po, początek rozpadu, panie, pa, pa, panie ministrze, rozpadu tej koalicji, tak jak wiele osób komentuje?
ministra jako słowo w języku polskim, jakem gramatyka, jest feminatywem, podobnym jak kierowniczka, nie wiem, redaktorka, dziennikarka albo hostessa.
A jaki jest feminatyw od słowa substytut?
Zbudowanym substytut może być rzeczownikiem osobowym i bezosobowym, więc nie możemy tworzyć od niego feminatywów, dlatego że mielibyśmy problem potem z ich jakimś funkcjonalnym użyciem. Panie redaktorze, doskonale pan o tym wie.
To właśnie. A nie dał się pan wpuścić?
Myślę, że w języku francuskim, tak bliskim pańskiemu sercu, byłoby to łatwiejsze.
Wpuścić...
Ale wróćmy, ale wróćmy do pytania Adriana.
Nie dał się pan wpuścić po, po, w pułapkę. No właśnie, wróćmy do, do, do pani Joanny Muchy, bo to, to, to jest zasadne pytanie, czy ta koalicja się właśnie nie rozpada na naszych oczach.
Nie, nie rozpada się. Zrezygnował pan poseł Kołodziejczak, zrezygnowała Joanna Mucha. A Joanna jest polityczką, która jest w Sejmie od wielu kadencji. Była już ministrem konstytucyjnym w rządzie Donalda Tuska. Teraz była wiceminister, wiceministrą w resorcie edukacji. Doszła do ściany, nie potrafiła się porozumieć z własnym kierownictwem. Ja wcale się nie dziwię, że postanowiła zrezygnować, no bo no, nie można działać przeciwko woli swojego szefa. Gdybym ja miał taką sytuację w moim resorcie, w resorcie cyfryzacji, że nie potrafię się porozumieć ze swoim szefem, to też zadałbym sobie pytanie, czy takie trwanie w konflikcie to jest najlepsze, co mogę zrobić.
Joanna w polityce w zasadzie osiągnęła wszystko. Mogłaby jeszcze zostać wicepremierem albo premierem, czego jej z całego serca życzę, bo, bo to moja przyjaciółka, przecież nie tylko polityczna.
Mhm. No, no właśnie, powiedział pan takie piękne...
Więc ja mam duży szacunek do takich decyzji.
Powiedział pan takie piękne zdanie, że koalicja ma się dobrze, ale czy Polska pod rządami koalicji ma się także dobrze? Skoro serwowane są różne ciekawe pomysły, a nawiązując do Ministerstwa Edukacji Narodowej, pani Izabela Bodnar uważa, że obowiązkowa,
Pańska koleżanka z, z ugrupowania Polska dwadzieścia dwadzieścia pięć.
obowiązkowa matura z matematyki, cytuję, to zmora wielu uczniów, zmora.
dwadzieścia pięćdziesiąt.
Dziś na prośbę dwudziestu pięciu tysięcy obywateli, którzy podpisali petycję o zniesieniu obowiązkowej matury z matematyki, rozpoczęliśmy w Sejmie dyskusję o tym, jak poprawić sytuację polskich uczniów. To może po prostu zrobić szkoły nieobowiązkowe albo w ogóle zakazać przychodzenia do szkół. Bardzo by to poprawiło.
No to ja się pani redaktor przyznam, pani redaktorce, przyznam się, że, <laughs> że nie, a rzeczywiście, że pozwolę, to przecież jest kwestia wyboru, a, a nie jakiegokolwiek, jakiegokolwiek obligu.
Nie, jestem pani redaktor, jeżeli pan pozwoli. Dziękuję. Otóż właśnie.
W każdym razie ja zdawałem maturę z języka polskiego i z historii, dlatego że wtedy, kiedy ja zdawałem maturę, czyli w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, o ile dobrze pamiętam, nie było obowiązku wyboru matematyki na maturze. A potem obroniłem pracę magisterską, potem zrobiłem doktorat. Pewnie zdałbym maturę z matematyki, pewnie nie tak dobrze jak tę, którą zdałem z historii, ale miałem wówczas wybór, że mogłem sobie wybrać inny przedmiot niż matematykę. Jeżeli dwadzieścia pięć tysięcy Polek i Polaków uważa, że jest problem, na przykład są rodzicami dzieci, którzy cierpią na taką dziwną przypadłość, że się im dość trudno nauczyć matematyki. Przecież nie kwestionujemy, że takie przypadłości w przypadku niektórych dzieci istnieją, prawda? Jak tak jak dysgrafia.
Panie ministrze, ale raczej chyba w edukacji, tak, tak, ale w, w edukacji raczej dążymy do tego, żeby podnosić poziom edukacji, zwłaszcza że matematyka, matematyka akurat jest ważna przy zawieraniu umów, przy braniu
No właśnie, bo to jest niepokojący trend. Nie ma...
Ale czy to znaczy, że, że moja matura jest mniej ważna niż matura pana redaktora, który zapewne pisał matematykę, bo jest nieco rocznikowo bardziej w lecie posunięty ode mnie?
kredytów. Powiem panu,
Ja pisałem matematykę, ale wtedy były jeszcze też obowiązkowe z P N O S-u, taka komunistyczna...
panie, panie,
Pro, pro, tak, tak, tak.
wiedza o społeczeństwie, tak? Propedeutyka i wiedza o społeczeństwie. Wracając do tego pytania, czy uważa pan, że pozbawianie dzieci, młodzieży możliwości zdawania matematyki, a co za tym idzie, umiejętności logicznego myślenia, kształtowania liczenia i jednak poszerzania podstawowej gałęzi wiedzy, jaką jest matematyka, to dobre rozwiązanie i że to będzie ratunek dla młodzieży?
Ale przecież pani posłanka Bodnar nie apeluje o to, żeby wyrzucić matematykę ze szkół, tylko żeby <laughs> dać dzieciom wybór, żeby mogły sobie wybrać inny przedmiot niż matematyka na maturze. To nie chodzi o to, żeby, żeby obniżać wiedzę Polek i Polaków, to chodzi o to, żeby w odniesieniu do pewnej wąskiej dość grupy tych dzieciaków, żeby one miały wybór, jeżeli są dotknięte taką przypadłością, jaką jest dyskalkulia, to żeby mogły zdać tę maturę dobrze z innego przedmiotu, na przykład z historii. Przecież to, że ktoś świetnie zna matematykę, że potrafi wyliczyć, nie wiem, przebieg zmienności funkcji, W niczym nie czyni go lepszym niż na przykład gościa, który jest w stanie podać dzienną datę bitwy pod Austerlitz.
No, porównujemy akurat dwie bardzo szlachetne
Tak.
Dobrze, przejdźmy dalej, proponuję, bo niepokojąca informacje o śmierci pana Macieja Grzegorzewskiego.
dziedziny wiedzy, ale,
To był dyrektor działu kontroli w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, poniekąd pana po, po, podwładny, tak?
Nie, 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 nie mam na szczęście nic wspólnego z N C B R-em.
Nie?
Ministerstwo Cyfryzacji nic nie ma wspólnego. N C B R jest agentem Ministerstwa Nauki.
A, no do, dobrze, ale no, bo, bo, bo to jest człowiek, który miał no, potężną wiedzę w głowie.
no ale ta śmierć jest jednak rzeczywiście niepokojąca i bardzo dziwna.
Taka czarna skrzynka polskiego państwa, można to tak obrazowo porównać. No i bardzo niepokoi ta, ta, taka śmierć w zagadkowych okolicznościach.
Starorzecze Wisły, tam znaleziono zwłoki.
Pa, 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 panie ministrze, no, poprosimy o komentarz. Ja nie chcę rozwijać wszystkich tych teorii, które już krążą o powrocie seryjnego samobójcy, bo niestety była taka rzeczywistość wielu zagadkowych śmierci za czasów um, um, poprzednich rządów Donalda Tuska. No, obyśmy do tego nie wracali, dlatego trzeba tę sprawę w sposób absolutnie jasny wy, no, społeczeństwu wyjaśnić.
Tak, ja też czekam na komunikat policji, jaka była przyczyna tej śmierci. Pewnie będzie znana ta informacja po przeprowadzeniu autopsji. Na razie wiemy tylko, że znaleziono ciało. To jest oczywiście gigantyczna tragedia, jak zawsze wtedy, kiedy ktoś umiera. Natomiast nie wiemy, co się stało i, i w zasadzie niewiele więcej o tej sprawie wiemy, oprócz tego, że odnaleziono zwłoki pana dyrektora.
No to też swoją drogą osoba z taką wiedzą i na takim stanowisku może być, należałoby rozważyć, czy nie powinna mieć ochrony. Ale skoro jesteśmy już przy tak dramatycznych wydarzeniach, to jednak nie, ja bym chciała jeszcze jednak o śmierć Oskarka zapytać, bo to jest coś, co bulwersuje ludzi, żądają wyjaśnień, co się stało, że dziecko zostało odebrane matce, dlaczego, w jakich okolicznościach umarło i kto za to odpowiada.
To może w kosmos się przenieśmy, tak?
Myślę, że już tyle czasu minęło, że powinniśmy to wiedzieć, panie ministrze.
Pan, pan minister jest prawnikiem. No, sąd, który za, przysądza opiekę zastępczą dla nieżyjącego dziecka, przyzna pan, że to, pan minister, że to kuriozum, co najmniej.
Nie wiem, czy tam nie było doraźnej decyzji podjętej, że w związku z zatrzymaniem obojga rodziców te, k, przydzielono którąś z dyżurnych rodzin zastępczych.
Taka, ale decyzja sądu była już w momencie, kiedy dziecko nie żyło i sąd o tym wiedział.
Ja nie mam, nie mam kompletnie wiedzy na temat tej sprawy. Wiem, że odbyła się komisja do spraw dzieci i młodzieży w tej sprawie. Wiem, że próbowano wyłączyć jawność tej komisji, co uważam, że nie było zbyt szczęśliwym pomysłem. I wiem, że tam było dość gorąco, ale, ale niewiele więcej o tej sprawie wiem, oprócz oczywiście tego, że ona mnie bulwersuje jako taka, no bo zawsze tam, gdzie, gdzie ktoś traci życie, czy on jest dzieckiem, czy on jest dorosłym człowiekiem, no to, to jest po prostu przeraźliwie smutne.
No nie, te okoliczności były wyjątkowo, te okoliczności były wyjątkowo dramatyczne.
Tam jest jeszcze, tam jeszcze jest siostrzyczka trzyletnia tego, tego Oskarka, też dalej w, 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 poza rodziną.
To nie możemy przechodzić do tego do, no, też w tym...
Panie ministrze.
No tak, i te obrazki, obrazki matki, która uczestniczy w pogrzebie i jest zakuta w zespolone kajdanki, one też są bardzo no, nieszczęśliwe w moim odbiorze.
No ale to się działo teraz, teraz, za panowania tego rządu.
Tak, tak, ja wiem, tylko, tylko ja mam, ja, ja mogłem to tylko oglądać, ja nie mam żadnego, kompletnie żadnego związku z tą sprawą.
No my musimy to wyjaśnić.
Liczę na to, że ta sprawa zostanie dogłębnie wyjaśniona. Jeżeli ktoś podejmował w tej sprawie błędne decyzje, to poniesie odpowiedzialność. Jeżeli cokolwiek można powiedzieć, że takie tragedie przynoszą jakiś, jakiś skutek pozytywny, to można się odwołać do sprawy Kamilka, która zaowocowała powstaniem specjalnej ustawy, która tego typu patologię likwiduje, więc to też pewnie...
Panie ministrze, tylko zapytam, czy może, czy pan już może wie, kto personalnie się będzie zajmował tą sprawą? Kto będzie za to odpowiadał? Czy w ministerstwie, czy, czy w Sejmie, czy jest ktoś?
Nie mam pojęcia. Ja pracuję w Ministerstwie Cyfryzacji, pani redaktor.
Wiem, wiem, ale rozmawiacie na pewno o tym.
To, to
No to jest coś, co bulwersuje i budzi sprzeciw Polaków, więc myślę, że musicie jako rząd na to też odpowiedzieć.
pewnie tak, ale pewnie będzie się tym zajmować Ministerstwo Sprawiedliwości albo Ministerstwo Spraw Wewnętrznych w zakresie, który dotyczy działań policji.
Dobrze. Dziękuję.
Panie ministrze, to na koniec porozmawiajmy o niewątpliwym sukcesie naszym wspólnym, wszystkich Polaków. Pan e, doktor Sławosz Uznański-Wiśniewski jest w kosmosie. Tam są informacje, że mijał się z ego Romana Giertycha w tym kosmosie, ale tak, a, no, tro, a trochę, trochę sobie pozwoliłem na, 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 na drobny żarcik.
Ach, to taka złośliwość zupełnie niepotrzebna.
Ale panie, pa, pa, panie ministrze, to, to było możliwe dzięki, krótko mówiąc, decyzjom ministra Waldemara Budy i, i decyzjom rządu Prawa i Sprawiedliwości. Da się budować coś na dalszy horyzont niż tylko parę miesięcy politycznego trwania, a może warto by takie horyzonty no, dziesięcio-, dwudziestoletnie sobie wyznaczać, bo wtedy to mamy właśnie efekty.
No jak widać da się. No, ja wspomniałem, że pracuję w resorcie cyfryzacji, który też szczyci się tym, że kontynuuje dobre projekty poprzedników, rozwijając te projekty w jeszcze lepszą stronę. Oczywiście mamy wiele swoich pomysłów, które też realizujemy, ale to, co w dziedzinie cyfryzacji poprzednicy zrobili dobrze, to po pierwsze doceniamy, a po drugie staramy się rozwijać w, w, taką, w takim oczekiwanym kierunku. Więc to pokazuje, że, że jest możliwa jakaś sztafeta. Śmiałem się, bo widziałem jakieś doniesienia dziennikarskie jednego z mediów dość dużych na polskim rynku, które wówczas, kiedy rządził PiS, no odnosiły się dość sceptycznie do pomysłu wysłania kolejnego Polaka w kosmos. Natomiast kiedy ten Polak już poleciał, tak, tak, kiedy ten,
Gigo, gigantomania, pa, zapachniało P R L-em. No tak Gazeta Wyborcza pisała. Tak.
tak, kiedy ten Polak już poleciał, no to ten sam redaktor, prawda, nie posiadał się z radości, że mamy kolejnego Polaka w, w kosmosie, więc to jest bardziej, to, to mnie bardziej śmieszy, no bo przecież dobre projekty są po to, żeby je kontynuować.
O, i to jest dobra puenta naszej rozmowy, za którą bardzo serdecznie dziękuję. Pan minister Michał Gramatyka, wiceminister cyfryzacji, był gościem poranka w Radia Republika.
Dziękujemy.
Gość Radia Republika.